Witam w odcinku podcastu Czaimy Lektury. Dziś zajmiemy się nowelą pozytywistyczną autorstwa Marii Konopnickiej pod tytułem Mendel Gdański. Jak należy opracować tę lekturę? Jakie wiadomości musicie zapamiętać? Po pierwsze, jest to lektura pozytywistyczna, czyli realizuje jedno z haseł epoki. Wszystkie utwory pozytywistyczne służą społeczeństwu, służą jakiejś głębszej idei. Tą ideą jest kwestia żydowska, moi drodzy. Swój czy obcy. Asymilacja, a więc program włączenia Żydów w społeczeństwo polskie. Czy wszyscy czują się Polakami? Czy wszyscy chcą być utożsamiani z naszym narodem? Antysemityzm, czyli nienawiść, niechęć do Żydów. I wreszcie pogromy żydowskie. Genezą utworu jest pogrom, który miał miejsce w Warszawie. I rzeczywiście ludność, niestety byli to głównie chuligani, prymitywni, po prostu pragnący rozgłosu, zaczęli demolować i niszczyć żydowskie majątki i sklepy. Skąd ta nienawiść? Może dlatego, że istniały pewne stereotypy? Żyd to ten, który tylko zarabia pieniądze, któremu zależy tylko na pomnażaniu własnego majątku. Bohaterem tej noweli jest stary Mendel Gdański. Mendel, czyli piętnasty z rodzeństwa. Gdański, ponieważ jego rodzice przyjęli takie nazwisko, chcąc podkreślić, że są Polakami. Tak jak gdańska jest wódka czy gdańska szafa. Akcja toczy się w Warszawie, w kamienicy, w bardzo biednym mieszkanku, a zarazem warsztacie Mendla. Jest on bowiem introligatorem. To ktoś taki, kto oprawia książki. Dziś już zawód bardzo niszowy. Mendel wychowuje swojego osieroconego wnuczka Jakuba. Bardzo dobrze rozumie się i zna z sąsiadami. Wszyscy go szanują. On sam czuje się u siebie, wszystko wie o swojej ulicy, o kamienicy. Czuje się jak najbardziej zadomowiony. Dlatego nie mieści mu się w głowie, kiedy dobiegają go straszliwe plotki. Oto Żydzi mają być bici, bo komuś nie podoba się, że mieszkają w Warszawie. Pewnego dnia Kubuś przychodzi ze szkoły i mówi, że zgubił czapkę, bo uciekał przed kimś, kto krzyczał za nim Żyd. Mendel jest wściekły. Nie na swojego wnuka, ale na ludzi, że potrafią być tacy okrutni. Tłumaczy swojemu wnukowi, że powinien być dumny z tego, że jest warszawiakiem i Polakiem. Na to się bowiem kształci. Z tego powodu tutaj mieszka. Niestety, kluczowa okazuje się rozmowa z zegarmistrzem. Niewątpliwie antysemitą, który cieszy się, że oto nadchodzi pogrom antyżydowski. Mendel próbuje za pomocą takich bardzo pięknych paraboli, przypowieści, używając symboli, bo w końcu nie możemy mówić wprost o takich kwestiach jak powstanie styczniowe, że tak samo walczył o ojczyznę, którą jest Polska, że przecież te złe czasy łączyły i Polaków, i nie Polaków, że to Polacy przylepili Żydom etykietkę dorobkiewiczów.
Tak naprawdę serce łamie się staremu człowiekowi, bo nie może wciąż uwierzyć w to, że ktoś może nienawidzić drugiego nie dlatego, że jest zły czy dobry, ale za to, że jest Żydem. Sąsiadki próbują ostrzegać Mendla i chcą, by postawił w oknie krzyż, by pogrom go ominął. Student, który jest bardzo niepozorny, z drugiego piętra mówi, że powinien się schować razem z Kubusiem. Ale Mendel odmawia. W dzień pogromu staje w szeroko otwartym oknie, a tłum dzikich chuliganów nadciąga z przekleństwami, kamieniami. Żyd nie wierzy, że ktoś mógłby chcieć skrzywdzić małe dziecko. A jednak kulminacyjnym punktem noweli, nie zapominajcie, że każda prawdziwa nowela ma taki krytyczny, kulminacyjny punkt, jest chwila, kiedy Kubuś dostaje cios kamieniem w głowę. Wtedy w Mendlu pęka wszystko i załamuje się wiara w człowieka. Wzywa swojego żydowskiego Boga, stojąc w szeroko w otwartym oknie. Wtedy student, choć opisywany jest przez narratora jako chuderlawy, niezbyt piękny i wątły, rzuca się do obrony Żyda, krzycząc wara mi od tego Żyda. Mówi się, że w tym momencie piękny jest jak Apollo. Zatem następuje jego heroizacja. To emocje sprawiają, że staje się bohaterem. I coś takiego było w postawie młodego człowieka, że tłum odsunął się od mieszkania Żyda. Poszedł dalej. Jaki jest epilog tej noweli? Kubuś wydobrzeje, rana zagoi się, ale stary Mendel siedzi niczym biblijny Hiob, odprawiając niczym na marach żałobę. Student pyta go o powody tego zachowania. Czy ktoś ci umarł, Mendlu? Tak, odpowiada stary. Umarła we mnie miłość do tego miasta. Jak zrozumieć wymowę tego dzieła? Autorka wyraźnie podnosi kwestię żydowską i potrzebę akceptacji i tolerancji. Ostatecznie mieli oni swobodę wyznaniową, co nikomu nie powinno przeszkadzać, a tacy jak Mendel byli absolutnie zasymilowani. Zatem nowela przestrzega przed ludzką nienawiścią, psychozą tłumu, przed nietolerancją i jej skutkami. Czuł się swój, a stał się obcy, wykluczony. Nie wie, jak dalej będzie żył i nie wie, co stanie się z jego wnukiem. I to tyle, moi drodzy, co powinniście zapamiętać z lektury pod tytułem Mendel Gdański. Czaimy lektury. Do zobaczenia.